Cześć, dzień dobry, kolejnego dnia. Znowu widzicie towarzystwo zielone za mną, ale to dlatego, że wszystko pozdejmowałam z parapetów, z okna, bo po prostu to, co miałam zrobić wczoraj, robię dzisiaj i myję okno w pokoju u Milenki. Spróbuję jeszcze wszystkie rośliny tak poustawiać na tych parapetach i na półkach tutaj w pokoju, że jak przyjdzie znieść moje koleusy do mieszkania, to żeby już miały zapewnioną jakąś miejscówkę, bo planuję wszystkie przynieść tutaj do pokoju Milenki na zimę. Byłam rano w Stokrotce, bo skończył mi się sprzęt do sprzątania, <laughs> skończyły mi się ręczniki papierowe. No a przy okazji, jak już ściągnęłam z parapetu wszystkie rośliny, to spróbuję uporządkować je tak, żeby każda doniczka miała jakąś osłonkę. Na wszystkie moje rośliny na pewno braknie mi tych osłonek. Ja dokupuję je sukcesywnie, bo nie sposób na osłonki wyrobić, bo jednak troszkę kosztują. Ale na przykład na parapecie, tu gdzie rośliny rzucają się w oczy, stwierdziłam, że jakoś dobiorę te osłonki, żeby w miarę wyglądał ten parapet, żeby nie było takiego miszmaszu, poplątania z pomieszanym. A te, które mniej rzucają się w oczy, na razie mogą stać bez osłonek. Muszę je jakoś poukrywać, żeby za bardzo nie było widać tych doniczek produkcyjnych. Ja staram się teraz przesadzać kwiaty do doniczek przeźroczystych, więc te brązy, czernie tak bardzo nie rzucają się w oczy. No ale takie kolory też mi się niestety na razie jeszcze zdarzają. Zabieram się teraz za ogarnianie tutaj pokoju Milenki. Jeszcze ściągam wszystko z półek, przy okazji ogarniam porządnie kurze. Jak już wyprasuję i zawieszę firanę, to pokażę Wam tą, którą ostatnio zamówiłam na stronie internetowej. Ja mam nadzieję, że tylko dobrze wszystko obliczyłam i będzie wyglądać w oknie tak, jak sobie to wymyśliłam. Ja zamówiłam już z obszyciem, z bokami, więc gotowa jest do zawieszenia w zasadzie. Tylko muszę sięgnąć do tych żabek tam do góry, bo wiecie, że ja do najwyższych to nie należę. Od razu przy okazji spisuję sobie wszystkie rośliny na kartce, te, które mam jeszcze do przesadzenia. Jeżeli macie ochotę, to zapraszam Was do oglądania, a ja odezwę się jeszcze do Was później. Miłego dnia Wam życzę. Ręce mi już opadają do tej monstery. No teraz to już wypuściła całego białego liścia i nawet już przyniosłam tutaj do pokoiku nożyczki, żeby obciachać przy korzeniach powietrznych i jeszcze raz spróbować ją ukorzenić. Może się opamięta i nie będzie puszczała białych liści. <laughs> Tylko tak jeszcze się troszkę powstrzymałam, tak tu klin jeszcze leży po myciu okien. Jeszcze się powstrzymałam, bo tak sobie myślę, że może bym to zrobiła dopiero na wiosnę.
Teraz szkoda na jesień, może już jej ciąć, jak myślicie? Sama nie wiem, co zrobić mam z tą monsterą, której nie mogę opanować. Nie jest to sadzonka godna do naśladowania niestety. Ten poprzedni liść wyszedł pół na pół, z dziurką nawet. Ten też biały dziurkę wyprodukował, ale ten listek jest taki wiotki, wiadomo, on jest młodziutki, bo dopiero co się rozwinął, no ale bez przesady, żeby tylko tyle miał zielonego po sobie. Teraz już nie będzie tyle światła i słońca, żeby dostarczyć mu wystarczającej ilości do przetrwania, no niestety. Także nie wiem, co zrobić z tą moją monsterką wariegatą, czy już teraz ciąć, czy poczekać właśnie do wiosny te kilka miesięcy. Wiadomo, że ten liść już idzie na zmarnowanie, no ale co zresztą. Nie mogę ogarnąć tej monstery, doradźcie mi proszę, czy ciąć teraz, czy dopiero na wiosnę. Zupełnie niedawno wsadzałam malutką sadzoneczkę Cebu Blue do podłoża, do bigosu, do całkiem sporej doniczki. I co? Tak się ukorzeniło, że korzenie wychodzą dołem. W najbliższym czasie będę musiała pomyśleć o zmianie doniczki i dla Cebu Blue. Nareszcie udało mi się ogarnąć parapet z hojami. Zawiesiłam już firankę. Ja chciałam taką delikatną kupić z niewielką ilością wzorów, żeby po prostu jak najwięcej światła docierało na pokój. Tutaj podejdę jeszcze bliżej, pokażę Wam, jak z bliska ona wygląda. Takie kropeczki, niteczki z kuleczkami ma po całej długości i tu u góry gdzieniegdzie rzucone białe kropeczki. No źle widać, bo jak wiecie, nagrywam pod światło, więc nie daje tego efektu, jak jest w rzeczywistości. No i hoję ułożyłam na całym parapecie. Całą długość zajmują. Już całkiem spore sadzonki się robią. Mam nadzieję, że tutaj im będzie dobrze. Zresztą w zeszłą zimę też tutaj leżały, dały radę, mimo że było chłodno. Ale tu od kaloryfera będzie im troszkę podgrzewać, będą czuć się jak na macie grzewczej. Słońca też myślę, że im nie braknie. Na razie to ogarnęłam. I jeszcze tu kawałek półki z roślinami. Też parę na komodach. Mam zamiar wypełnić koleusami, jak przyjdzie na nie pora, żeby wnieść je już do domu. A tu góra wygląda tak. Na razie tyle.
Bardzo drażniła mnie ta puszka o jakichś ziołach, więc wymieniłam ją na szary. No i tak przeplotłam w miarę, żeby coś tam nie coś było synchronicznie. Dałam kilka takich beżowych osłonek. Dwie miałam w komplecie, takie roślinne z motywem roślinnym. No muszę sobie jakoś radzić, bo wszystkich jednakowych osłonek niestety nie mam. <laughs> A nudno by było jak dla mnie, jakby wszystkie były w takim samym wzorze i kolorze. Ale jak nie ma tej puszki metalowej, to już wygląda znacznie lepiej. Starałam się dobrać osłonki tak, żeby doniczka nie wystawała ponad te osłonki. Cześć, odzywam się do Was z działeczki. Jest południe. Przyszłam tutaj z Milenką, zwolniłam ją z lekcji WF-u, bo jak wiecie ma katarzycho. Dokucza jej bardzo, więc źle by jej się ćwiczyło, a że później miała jakieś okienko i dodatkowy przedmiot, poznaj siebie czy jakoś tak, jest to przedmiot nieobowiązkowy, więc zwolniłam ją z trzech ostatnich lekcji i przyszła mi towarzyszyć na działkę. Jak widzicie, tam z tyłu jestem już rozłożona na trawniku. Milenka mi posegregowała wszystkie cebulki kwiatowe i zaraz zabieram się za wsadzanie. To, co nie wsadzę dzisiaj, nie zdążę wsadzić dzisiaj, to wsadzimy z mężuśkiem jutro. Za momencik pokażę Wam, jak to z góry wygląda, ile tego jest. No troszkę tego mi się nazbierało. Chwilkę biorę się do wkopywania cebulek i ogarniania rabatek z chwastów. Będę sobie jeszcze opisywać wszystkie wkopywane nazwy tulipanów i innych moich kwiatków, żeby na wiosnę porównać je z tym, co zamówiłam. Czy przyszły cebulki zgodne z zamówieniem. Milenka jako asystentka moja dostanie w rękę markera i tabliczki. Będzie pisała mi nazwy roślin właśnie na tych tabliczkach. Zamówiłam na Allegro komplet takich 100 etykietek. Milenka bierze się za opisywanie. Mniej więcej wygląda to w ten sposób. Milenka pogrupowała mi rodzajami tulipany pełne, strzępiaste, papuzie, inne jak na przykład iksje, lilie, szafirki mam tu. Narcyz jeszcze jakiś mi się zaplątał. Ostatnio czytałam artykuł o narcyzach i żonkilach, że te posiadają w sobie składniki trujące i trzeba uważać, obok czego je się sadzi, bo niestety, ale ziemia wokół nich też zatruwają lekko. Pierwsze słyszę, no ale dobrze, będę sadzić narcyzę w jakichś tam jednak odległościach od innych roślin. Idę w kierunku hibiskusa bagiennego, żeby Wam pokazać, jak pięknie mi kwitnie. Ten, który uchował się na działeczce niezauważony.
I dopiero pod koniec lata został odkryty przez nas, ale jeszcze po drodze mam powojnika, który zakwitł. Mężuśka go przesadził spod tego iglastego drzewka, tam spod oczka wodnego. Przesadził go w inne miejsce, no i zakwitł. Ale ja myślałam, że będą większe te kwiatuszki. Jakoś pewnie nie doczytałam w opisie, tylko patrzyłam po obrazku. A to są drobne kwiatki, takie typowo jak ma powojnik. Tu jeszcze ma jeden pączek, także fajnie. Kolor jest super, nie powiem. Ale w przyszłym sezonie jeszcze pokuszę się jednak o te wielkokwiatowe. Pewnie je trudniej utrzymać i doprowadzić do kwitnięcia, ale spróbujemy jednak z wielkokwiatowymi i bardziej pełne. Jednak zamówię, zobaczę, może mi się uda. No jest ten długo wyczekiwany hibiskus bagienny. Pięknie rozkwitł. Ma duże takie talerzowate kwiaty. Zobaczcie, w porównaniu do mojej dłoni niemal, kurczę, 2 razy większe. I średnica jest, piękny jest. O takiego właśnie mi chodziło. I tu jeszcze trzeci kwiatuszek. Muszę się nim nacieszyć, póki jest. Teraz jeszcze fotę szczelę na pamiątkę. I spójrzcie, jakie on ma takie urocze pręciki wystające ze środka kwiatka. Naprawdę, one są takiego koloru, jak widać na kamerce. No śliczne są. O, teraz dokładnie widać. Wróciliśmy do domu. Nareszcie powiem Wam, że zeszło mnie jakieś około 6 godzin. Także trochę tych wsadzanie cebulek mi czasu zajęło. Ale jeszcze wszystkiego nie wsadziłam. Zostawiłam resztę na jutro. Dobrze, że dzisiaj poszłam jednak na tą działkę, bo pogoda była taka w sam raz, a jutro znowu ma być 20, bodajże 5 czy 6 stopni, więc będzie troszkę mi słoneczko przypiekać podczas wsadzania tych cebulek. Ale już jakąś połowę ich wsadziłam. I wcale nie jest ich tak dużo, jakby się mogło wydawać. Mam wrażenie, że nawet nie zapełnię tych miejsc, które miałam wypełnić cebulkami kwiatowymi. No zobaczymy, jak to jutro będzie wyglądać. Adi do nas dołączył po szkole, jednak zdecydował się przyjść do nas i razem we trójeczkę spacerkiem wróciliśmy sobie do domu. Tu jeszcze troszkę na temat okołodziałkowy, <laughs> bo ta monstera zdecydowanie kojarzy mi się z działką, a to dlatego, że dostałam sadzonkę od sąsiadki z działki, z ogródka. Rozwija się nowy liść. Ja tutaj mam dwie sadzonki, tą mniejszą, ale już z dziurami. Tutaj było uszkodzenie mechaniczne, jak zakupiłam monsterkę, ale nic nie szkodzi. No i ta większa, która puściła już u mnie tego dużego liściora.
Wypuszcza właśnie kolejne. Ta Dieffenbachia też jest niezawodna. Wciąż wypuszcza kolejne liście i zobaczcie, mimo że już prawie jesień za pasem, to jednak dalej puszcza nowe listka. Tutaj aż 3 na raz, tu 2. Cieszy mnie to bardzo, że się tak ładnie zagęszcza. Świeżutki, dopiero co rozwinięty liść Paradiso Verde i jakie ładne ma wybarwienie. To ten, który kupiłam w Obi. Na koniec Zamiokulkas Raven, który też ma całkiem sporo nowych przyrostów. Fajnie odróżniają się te jaśniejsze limonkowe młode liście od tych ciemnych. Żeby nie było tak różowo i żebym miała na głowie kłopot, to niestety, ale tą alokazję Jacqueline, która tak pięknie mi rosła, i Marantę Lemon Lime opanowały przędziory. No i walczę z nimi. Dostały oprysk zarówno jedna, jak i druga. I zobaczymy, co to z tego dalej będzie. Szkoda, szkoda, bo ta alokazja jako jedyna ładnie mi wyrosła na dość sporą roślinkę. No ale niestety w porę je zauważyłam i mam nadzieję, że zdołam powstrzymać towarzystwo przed zjedzeniem <laughs> mojej całej roślinki. Zależy mi na tej alokazji Jacqueline, bardzo ją lubię. Byłam przekonana, że wśród tych cebulek mam nieco więcej narcyzów, a okazało się, że wcale tych cebulek nie mam aż tak dużo. Jeszcze Wam tylko wspomnę, że żonkile można pomylić z narcyzami, natomiast narcyzów nigdy nie pomylimy z żonkilami, a to dlatego, że żonkile to po prostu jedna z odmian narcyzów i kwiaty są po prostu żółte, są zdecydowanie na wyższych łodygach niż u narcyzów, a narcyzy to wszystkie pozostałe kolory, czyli mogą być nie tylko żółte, ale i na przykład mają płatki białe, środek pomarańczowy, albo tak jak Wam pokazywałam na działce te, które ja miałam, gdzie mają żółte płatki, a środeczek pomarańczowy. Ja do niedawna też nie wiedziałam, że jest jakaś różnica między żonkilem a narcyzem, a okazuje się, że jednak jest znaczna. Także wszystkie pozostałe kolory oprócz żółtego to kwiaty, które nazywamy narcyzami, a te typowo żółte, które mają i płatki, i środeczek w tym kolorze, są żonkilami. Mam jeszcze pudło do rozpakowania z zielonego parapetu, ale nie ma tu roślin zielonych. Podłoże do ziemi. Kupiłam mieszankę podłoża przepuszczalnego, jak i podłoże do roślin wilgociolubnych.
Jeszcze byłam na targu, oczywiście jasna sprawa, kupiłam sobie śliwki węgierki, te klasyczne, tradycyjne, 4 zł za kilo, więc można jeść. No i dzisiaj już nie zapomniałam przynieść ze sobą do domu trochę winogrona, zarówno jasnego, jak i ciemnego. Część już została zjedzona, ale naprawdę, mówię Wam, jest przepyszny. Każda winorośl ma w sumie inny smak winogrona, owocu, ale wszystkie są pyszne. Nie ma ani jednego cierpkiego, którego nie dałoby się zjeść na surowo. Wszystkie są przesłodkie. W Biedronce dorwałam jeszcze szatkownicę do grzybów za 10 zł. Też jakąś promocję kupiłam 1+1 z artykułów przemysłowych. Niby ona jest do pieczarek, ale ja wzięłam tą szatkownicę z myślą o krojeniu jajek. I zobaczymy, czy się sprawdzi, czy zmieści się tutaj w ten otworek jajo, ale myślę, że tak, bo dość spora jest ta szatkownica. Zobaczymy, jak się sprawdzi. Jeszcze bardzo delikatnie podchodzę tu do hoi Dajkę. Zobaczcie, ona wypuszcza nowy liść, ale ja z nią mam ciągle pod górkę. Jak słyszycie jakiś szelest, to Adi mi tutaj obiera jajo, żeby wypróbować szatkownicę do kanapek, bo ugotowałam na twardo na kolację. I tak jak mówię, z tą hoją mam bardzo pod górkę, bo co wypuści nowy liść, to drugi musi stracić. Zobaczymy, jak z tym będzie. Na razie jest taki maleńki, maleńkości. Ja tu nawet nie tykam, nie podchodzę do tej hoi. Niech ona sobie rośnie jak chce, byleby tylko miała chociaż na swoim koncie te dwa liścia, już nie wymagam więcej. Bardzo mi się podoba ta hoja Dajkę, no ale jest bardzo trudna do utrzymania. Zobaczymy, czy coś z tego listka będzie, bo wyrośnie do takiego momentu i później ni stąd, ni zowąd opada. Zobaczymy, czy tym razem uda mu się jeszcze bardziej podrosnąć. No i robimy eksperyment. Wkładam do szatkownicy. Widzicie? Niby szatkownica do pieczarek, ale przy jajach też się fajnie sprawdza. Stan magnolii na dzień dzisiejszy wygląda tak. Jutro zabieramy ją na działeczkę do wsadzenia, żeby jeszcze zdążyła się zadomowić w ziemi, w gruncie przed zbliżającą się jesienią. Troszeczkę ma płatki poparzone od słońca, ale jak już tak mocno grzało, to wzięłam ją do domu, na chwilę schowałam i tu już drugi rozwija się kwiat normalnie. Fajnie, bo ogarnęłam sobie co nieco i w mieszkaniu, bo i umyłam okno u Milenki, zawiesiłam nową firanę, wyprasowałam. Bardzo nie lubię prasować firan. Wiem, że można je wieszać na mokro, ale jednak jak nie przejadę żelazkiem po swojemu, to nie to samo <laughs> dla mnie <laughs> przynajmniej. Troszkę czasu i spędzam nad tymi moimi firanami, bo niestety, ale mamy dość szerokie okna, więc jeszcze do Milenki to zamawiam chyba 4,5 metra na szerokość, ale już tutaj do dużego pokoju to od 5,5 do 6 metrów. Tu roboty będę trochę miała przy myciu okien i zmienianiu firan, ale to później, za jakiś czas, pewnie w przyszłym tygodniu ogarnę temat.
No a tutaj u Milenki właśnie ogarnęłam pokoik, powycierałam wszystkie kurze, ściągłam wszystkie kwiatki z wszystkich półek, już poustawiałam tam pod jesień lekko. Na koleusy znalazłam miejscówkę, przynajmniej na część koleusów. Może tutaj jeszcze upcham coś na parapet w pokoju dużym, bo jakby nie było, troszkę miejsca jeszcze na rośliny mam. No ale tak jak mówię, na razie rezerwuję je dla koleusów, bo niestety, ale już za kilka albo kilkanaście dni trzeba je będzie przygarnąć do mieszkania na okres jesienno-zimowy. Jutro śmigamy na działkę, wkopywać dalszą część cebulek, to znaczy ja się tym zajmę, mężuśka znajdzie sobie coś tam innego do pracy na pewno, pewnie tam w szklarni będzie ogarniał. Zapomniałam szklarni zamknąć, ups. Ma być ładna pogoda, więc myślę, że już jutro temat cebulek zakończę, wkopywania cebulek. Wam już dziękuję dzisiaj za uwagę i do następnego razu. Papatki!
1, 2, 3, 4.